Okej.
To dla was.
Witamy Was w tych pięknych okolicznościach przyrody.
Pokój i dobro.
Pokój i dobro. Ptaszki śpiewają, sąsiedzi muzyki słuchają.
Takiej fajnej, o.
E, <laughs> Alejandro. E, a my powiemy sobie troszeczkę, odpowiemy na pytanie, e, jak rozmawiać z niewierzącymi, to znaczy na jakich argumentów używać, żeby przekonać tych, którzy myślą, mają poglądy inne niż my. Ja myślę, że w ogóle warto wyjść z założenia, że my nie, nie musimy przekonywać. Może, może się uda pokazać komuś sensowność tego, co robimy, ale też jeżeli za wszelką cenę założymy sobie, że ja muszę kogoś przekonać, to się może okazać, że popełnimy ten błąd, co, co niektórzy, którzy świadczą, są po prostu świadkami i chodzą i za wszelką cenę po prostu chcą kogoś przekonać.
Mhm. Na siłę, tak. Znaczy, przede wszystkim trzeba, no też chyba myślę, że tak spojrzeć z takim spokojem na drugiego człowieka, bo to, że ktoś ma taki, a nie inny światopogląd, oczywiście to może być związane z jakąś zatwardziałością, prawda, z takim świadomym wybraniem systemu wartości, który jest przeciwny Ewangelii, ale może być też taka sytuacja, że ktoś został wychowany na przykład w, w takiej atmosferze, powiedzmy, takich wartości, które, które niekoniecznie zgadzają się z tym, co my wyznajemy jako katolicy, a może być to związane właśnie z, jaką, z jakąś deformacją ich sumienia przez środowisko, przez szkołę, przez pracę, przez jakieś, no wiadomo, różne systemy totalitarne, które łamały ludzkie sumienia.
Tak, no. Znaczy ja, ja tam mówię szczerze, tak wyznaję zasadę, że czasami ktoś, kto nie rozumie, dlaczego my tak postępujemy, dlaczego widzimy sensowność w wyznawaniu wiary, w wyznawaniu Jezusa Chrystusa, w przestrzeganiu przykazań Bożych, kościelnych, w trzymaniu się katolickiej nauki społecznej, no odnoszę coraz, coraz częściej wrażenie, praktycznie jestem pewien, że mnóstwo z tych ludzi po prostu tej, nie zna wiary naszej, nie zna, nie, nie widzi sensowności, bo nie wie dlaczego. Dlaczego Kościół naucza tak, a nie inaczej.
Tak.
I, i zatrzymuje się jakby na wierzchołku góry lodowej, widząc, widząc pewne tylko jakby już efekt końcowy, a, a mało kto się pokusi o to, aby dojść dlaczego na przykład chociażby w dziedzinie y, takiej moralności małżeńskiej, czy w dziedzinie chociażby, nie wiem, y,
Jakiejś etyki, moralności ogólnie, prawda, relacji międzyludzkich, ale też życia sakramentalnego, bo to ja uważam, że, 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 że sprawa życia sakramentalnego, co to są sakramenty, po co są sakramenty, czemu służą sakramenty, ostatnio przecież tak bardzo krytykowany, tak mi się wydaje, że krytykowany, czy w ogóle jakoś tak pomniejszany, sakrament małżeństwa, no, no, no wydaje mi się, tak.
Tak, no, no, no właśnie, generalnie relacji międzyludzkich. O właśnie, no. Tak, tak, dewaluacja tego sakramentu, no.
Co?
Dewaluacja. A pozdrawiam tych wszystkich, którzy kiedyś dowiedzieli się ode mnie, co znaczy słowo empatia.
Dewaluują. A.
No.
W każdym razie, <laughs> tak, no właśnie, zdewaluowana jest wartość tego sakramentu małżeństwa. Myślę, że wielu innych sakramentów również.
Znaczy, bo, no właśnie, i że, że, a potem myśl mi ucieknie pewnie, znając życie ucieknie.
Trzeba go łapać. Ją.
Yy, no. I teraz tak, yy, i ta jakby nieznajomość, yy, może inaczej, no nieznajomość tak naprawdę yy, korzeni chrześcijaństwa i że, i że cała nauka chrześcijańska, ona jest y, bardzo mocno zanurzona w, w Piśmie Świętym, w tym, co mówił Jezus. To nie jest odłączona jakaś przerwa między, między tym, co, nau- co, co wypływa z Pisma Świętego, co nauczał Jezus, czym żył pierwotny Kościół, a nagle teraz mamy dwudziesty pierwszy wiek, Kościół coś powymyślał, dał jakieś przykazania, trzeba, trzeba to przestrzegać i, i to się nie zgadza. Niektórzy mówią, Kościół tak, ale... Nie, przepraszam, o, tak mało kto mówi. Niektórzy mówią, Bóg tak, Kościół nie.
Kościół nie. Tak.
Kościół nie. I, i trzeba mieć na uwadze to, że, że często w tych naszych rozmowach ym, druga osoba, z którą będziemy rozmawiali, będzie miała tak zakrzywiony obraz Kościoła, że te argumenty, które dla nas są oczywiste, albo których będziemy używać, będą w ogóle nie do przyjęcia już jakby z samej definicji, nie?
Z samego założenia, tak.
No.
A z drugiej też jest z drugiej strony taka, no niestety też tendencja, że to, czego naucza Kościół w swoich właśnie zasadach, w swoich prawach, przykazaniach, jest traktowane jako ograniczenie wolności człowieka. Gdybyśmy w ten sposób spojrzeli, no to rzeczywiście każde prawo, które my mamy, które jest nam dane czy, przy, przez różnego rodzaju instytucje, jest ograniczaniem naszej wolności, tak? Nawet ograniczenie prędkości w terenie zabudowanym, bo ja mam wypasione auto, chciałbym sobie śmigać szybciej, jest szeroka droga, ale nie stoi zakaz.
Ja...
Czemu on ma służyć? Dobru, bezpieczeństwu, prawda? A więc jeżeli tak też spojrzymy na, na, na to, co zostawiła nam Ewangelia, co zostawił nam Pan Jezus w Ewangelii i co potem Kościół w jakiś sposób doprecyzował w postaci różnego rodzaju przykazań i spojrzymy na to w ten sposób, że to ma służyć memu dobru, memu, memu, memu ostatecznemu szczęściu, jakim jest moje zbawienie, to ja chcę tego przestrzegać. Tak samo jak mądry kierowca będzie chciał przestrzegać kodeksu, kodeksu ruchu drogowego, bo jedzie ze swoją rodziną i chce ją szczęśliwie dowieźć do domu. O.
E, w, tak, e, oczywiście się pod, zgadzam się z tym. I teraz, <laughs> proszę.
Dziękuję.
I teraz wracając do odpowiedzi na pytanie, chodzi o to, żeby nie przesadzić z moralizowaniem, bo jeżeli nawet żyjesz tym i kogoś zarzucisz argumentami, jak to nie powinno być, będziesz mówić, ty powinieneś tak, ty powinieneś tak żyć, to musi być tak, tak i tak, to ktoś nagle powie <laughs> zaraz, co ty będziesz mówić, co ja mam robić? Myślę, że dobrze jest wyjść z takiego punktu Że powiedzieć, słuchaj, wiara dla mnie jest tym i tym. Ja dzięki wierze mam to i to, nie?
Pokazać dobro tego, dobro wiary pokazać, prawda?
Ale, ale przy, zacząć właśnie od, od siebie.
Ale o, o, co, tak, o ciebie.
Czym wiara jest dla mnie?
No, albo czym wiara jest dla mnie, albo jak ja wiarę odczytuję i, i, i jakie, co ona może mi dać, tak?
Jak żyjesz wiarą, pokaż, że, że, że ona jest możliwa.
No.
To znaczy, że e, codzienne życie wiarą w sposób autentyczny jest czymś zupełnie naturalnym, że to, że to nie, nie, nie musisz być dewotką, nie musisz być jakimś dewotem, człowiekiem o, o, o wąskim umyśle, możesz być bardzo światłym, mieć kapitalne poczucie humoru, a jednocześnie żyć radykalnie wiarą. Ale uwaga, to będzie czasami niepopularne, ponieważ będziesz przewidywalny. Ponieważ w niektórych sytuacjach będzie wiadomo, co zrobisz, bo nie będzie ci nakazywał kodeks i, i nie zakombinują ludzie z tobą i w niektórych y, okolicznościach nie będą się ludzie z tobą liczyli, bo wiedzą, że no tak, tak, tak.
No właśnie. Będą, i będą cię odstawiali na bok, tak. Z tym tego już nie załatwimy, on jest dla nas za uczciwy na przykład.
Tak. Albo my wiemy, na, na takie teorie on będzie mówił tak czy owak, nie?
Tak.
I, ale no chwała Panu, żeby tak ludzie nas klasyfikowali, tak? To znaczy pokazali, że aby obyśmy byli tak czytelni dla ludzi, że w swojej wierze przewidywalni, że radykalni.
Jan Paweł drugi, błogosławiony, mówił, że jednym z owoców dobrze uformowanego sumienia jest umiejętność nazywania dobra dobrem, a zła złem. Ładne, prawda?
Amen.
Amen.
Pokój dobro.
Pokój i dobro.
Wyłączamy.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.